Mi się coś nie wyszło. Wchodzimy sobie tutaj. Cyk. Um, to. Szczegóły. No i nam się tutaj zapytuje. Odświeży. Czekajcie chwilkę. Wchodzimy sobie tutaj. To. Pobierz mimo to. Odśwież. Poczekajcie, wychodzimy sobie stąd. Jest Happy Mod. Happy Moda mamy. Ja też tutaj będę robić takie coś na tym, więc polecam. To jest part w ogóle tu, więc jakbyście mogli, to zezwól. Włączamy zezwól, bo, bo tak to wam nie będzie działać. Ja już tak robiłam i nie będzie wam działać. Nic, więc nie róbcie tak. Um, trzeba potrząsnąć. Okej. Mamy. No i tak. Możemy tak i ściągnij. No i oczywiście sobie włączymy. Będziemy mieli wszystkie te postacie. Wszystkie, rozumiecie to? Wszystkie. To musi nam się naładować do stu, więc widzowie, będziemy trochę czekać. Dobra widzowie, tutaj już nam się ładuje i będziemy już mieli. Stumble Guy'a zainstalowany. Wychodzimy stąd. Czekajcie. Kurde, wchodzimy sobie na Happy Moda. Happy Mod. Czekajcie, wchodzimy sobie na Google, to nam wyszło. Happy Moda tu. To włączamy. Znowuż. I wchodzimy sobie to. To. Pobierz mimo to. Ej, poczekajcie, wejdziemy sobie. Sprawdźmy, czy Stumble nie. No to tu zainstalować ustawienia. Wchodzimy sobie w ustawienia. Czy nie to? Czekajcie. To. Instaluj. No i to się nam instaluje, Stumble Guy, i będziemy mieli. Jak coś widzowie, to ja pozdrawiam was. Jesteście najlepszymi widzami na świecie.
Nie miałam lepszych. To nam się nadal ładuje. Trochę to potrwa. No ale cóż. Otwórz. Włączamy sobie otwórz, bo tak najszybciej możemy zrobić. No i Stumble Guy nam się będzie ładował. Warto właśnie z, z, zresetować Stumble Guy'a. Um, to się nam coś wyświetliło. Jest, włączamy. Znaczy, poczekajcie. Wychodzimy teraz sobie stąd. Zatwierdzamy. Idziemy na Stumble Guy. Bo to nam będzie wszystko działać, spokojnie. Nie martw się co do tego. My będziemy mieli wszystkie rzeczy. Chyba, tak myślę, że my będziemy mieli wszystkie rzeczy w Stumble Guy'a. I po prostu będziemy najlepsi. O, widzicie to? Jak to wyłączyć? Kurde. O. Będziemy mieli takie coś ciągle. Ciągle, rozumiecie? Ciągle. Look and skin. Ma, ma, jak widzicie, to my mamy look and skins, animaton, look at emotes. Tutaj mam wszystko look and. Um, to ona będzie się ładować chyba bardzo długo, bo ja też tak mam. Bo ja mam bardzo stary ten, no ale się nie śmiejcie. Bo to po prostu zobaczycie, działa. Zawsze chyba o takim... Napiszcie w komentarzach, kto takim czymś marzył, żeby mieć takie wszystkie rzeczy, skiny, albo na przykład, nie wiem, ludzie, no super widzowie. To, to włączamy. Ja już od razu włączam wszystkie rzeczy. O tutaj. No i jak widzicie, to co będzie nam działać? Logowanie będzie takie długie, więc widzowie, ja chyba już będę kończyć, ale żeby wam pokazać, to może jeszcze nie będę kończyć. Um, może jeszcze będę nagrywać, aż mi się to załaduje, bo to będzie długo się chyba ładować. Um, jakby to powiedzieć, no chyba długo będzie się ładować. Blok Adys. Adys. Bierzemy sobie też blok Adys.
Ech. Okej. Czekamy, aż nam się to pojawi. Oczywiście ja pokazuję tylko głos w tym filmiku. Tylko w tym filmiku pokazuję głos, ale też na tych smokach na shortsie też pokazuję głos, więc polecam. Poczekajcie. Sobie zrobimy tak. Hopsa. Bo ten telefon dawno nie był myty i dlatego pewnie. Kurde, znów sobie wchodzimy na Stumble Guy'a. No ale jak widzicie, działa, bo tutaj mamy to. Ym, widzieliście takich youtuberów, którzy to mali? Mieli? Jak tak, to napiszcie w komentarzach, to tak to będziecie wiedzieć, że to jest to. Otwórz aplikację. Poczekajcie, zrobimy sobie tak. Opa. Tak. I wszystko od nowa, okej? Okay? Dobra, zrobimy... O, Stumble Guy. Cyk. Ale mam dziwna kamerka. Dobra. I znowu Stumble Guy'a. Nie wiem, czemu to się tak no, długo ładuje, ale dobra. Jojo i kropka i o. Na taki stary... Tak games. Nienawidzę tej muzyki. Zobaczcie, włączacie to. Sobie to. Jak to już wam się załaduje. To sobie włączacie. No i jak wam się załaduje, to już zobaczycie, że będzie wam działał. Rozumiecie? Jak tak, to ja muszę już lecieć. To nie jest oszustwo, naprawdę.